Witam na kanale Ciekawostek. Ciekawostka numer trzy. Oto chleb. Ten chleb został zakupiony przy markecie przy ulicy Szczecińskiej w Słupsku. Na chlebie jest też napisane, że, że, że został zapakowany tego samego dnia. A paradoksem jest to, że nie można go zjeść wcześniej. Podsumowując, najgorzej jest zjeść chleb w dzień zakupu lub później. Ciekawostka numer cztery. Śmietniki bez dna. Znajduje się na ulicy Mochnackiego przy bloku numer piętnaście. Absurdem jest to, że przy każdej klatce znajduje się jeden dziurawy śmietnik. Zaprezentuję Wam teraz, jak to wygląda. Wrzucając foliowy woreczek do śmietnika, on wypada na dół i zaśmieca środowisko. Proszę zobaczyć. I tak każdy śmietnik wygląda na tej ulicy. Dziękuję za uwagę i zapraszam do subskrypcji mojego kanału. Cześć! Wkrótce nowe ciekawostki.